Dobrodošli do Radio Koncao. Od mikrofona przywitają Was Maciej Milach. Dnes w wakacje przyzywają Was na następny muzykalny festiwal Koncao Fest. Festiwal Radia Koncao bude odbyty se dwudziestego czwartego sierpnia pod Warszawą w Pałacu Ojrzanow. Będziecie mogli posłuchać mnogo odlicznych muzykalnych grup iz raznych typów muzyki, między drugimi reggae, hip-hop, funky, folk, rap, poetyczna pieśnia. Susiedno do mnogich basnieslowenych piewców i piewic bude muzyka naszych słowiańskich predków od grupy Stellar Notes. Takoże ja budu prisutny na festiwalu i budu biesiadować z wami zażywo o medzusłowiańską języku na medzusłowiańską języku. Budemo razem iskati najwyższe razumliwych sloves, budemo uczyti se prostych osnownych izrazów na medzusłowiańską języku. Niechaj medzusłowiańska sila bude z wami. Widzimy se dwudziestego czwartego sierpnia na Koncao Fest.